Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale rizzer z gry ARK Survival Evolved. Dzisiaj będziemy robić to, co już raz robiłem, ale niestety były pewne komplikacje, mianowicie film niestety nagrał się dwugodzinny, niechcący zostawiłem włączony play, a to oznacza, że musiałem go wykasować, żeby nagrać inne filmy, więc zrezygnowałem z niego. Po drugie, wyprawa się nie udała, bo był patch serwera i zginąłem ja i zgubił się Megalodon, więc stwierdziłem, że jeszcze raz. Dzisiaj, moi drodzy, uderzamy w podwodne jaskinie, zbierać perły i olej dla mojej bazy, żeby zrobić więcej tych rzeczy elektronicznych, typu też lampy i te takie składniki potrzebne do zrobienia różnych takich high-tech technology przedmiotów. No jak widzicie, nie ma tutaj tej Argentiwy jednej, ale ludzie mówią, żebym jeszcze poszukał na dnie morza mniej więcej gdzieś tam, gdzie może być, bo i tak się zdarza podobno w tej grze, że może być. Bo jak mniej więcej rollback był w taki czas, kiedy ja latałem nad morze, szukałem tego megalodona, no to może gdzieś tam rzeczywiście jest ta Argentiva, wątpię, ale i tak będzie po drodze, więc uderzymy. Płyniemy dzisiaj do trzech jaskini. Zaczniemy od tej, gdzie może być Argentiva niedaleko i w której ja jeszcze nie byłem. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Zobaczcie, ta baza fajnie wygląda. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam Was do oglądania, bo trochę się namęczyłem. Tam są dwa fajne mosty, także ładnie to wygląda. Ja sobie tutaj, w sumie nie wiem, po co idę tym mamutem. Na sobie mam tylko podstawowe rzeczy, czyli chitynowa zbroja, GPS, który jest mi niezbędny do tego, żeby znaleźć jaskinię, i dwa najgorsze kilofy, bo straciłem przez ten odcinek, który się nie udał, kilof, który miał 154 damage'a i to jest naprawdę ogromny cios w wydobywanie metalu i innych rzeczy. Kolejna sprawa jest delfin. Delfin posłużył mi do szukania megalodona. Mogę wam w sumie go pokazać. Jemu chyba tylko... On głodny jest w ogóle. Dobra, ty masz pewnie dużo jedzenia, co? Dziaduchu, to się podziel. Nie wiem, czy trzeba mu dawać jedzenie? No, chyba trzeba, bo on głodny. Dobra, movement speeda mu dam. Tam trochę leveli dostał. Tutaj pewnie jak otworzę bramy, tutaj temu też dam speeda, bo on już tutaj jest silny. W ogóle w tym odcinku udało mi się zabić dwa plejozaury jednocześnie, więc szkoda, szkoda, że on przepadł, szkoda, że to tak się potoczyło. No ale trudno. Dobra, pokażę wam tylko na szybko tego delfina. Ja nawet tego, znaczy to też nakręciłem tego delfina, ale ja go oswoiłem kibelsem. Trwało to 5 minut, 21 level miał, dostał plus 10 i złożyłem na to 5 tych jajek. On jest całkiem szybki w sumie.
Więc jest całkiem okej, ja już się duszę. Ja już się tutaj duszę, więc zostawiam delfinka w spokoju. My bierzemy Magellana ze sobą. On już ma wysoki level, chłopaczyna. Dobra, muszę zamknąć tą bramę i mam nadzieję, że otworzy się tym razem do zewnątrz. Tak jest, dobra, udało się. Dobra. Moja rada dla was. Jak jesteście pod wodą i macie na sobie użyty ten przepis, który tutaj mam pod szóstką. O, zobaczcie, tutaj coś... Nie, myślałem, że tu ściany nie ma. Ogólnie ściany są poniszczone, bo te rekiny atakują go. Tak, pamiętajcie, jak będziecie na samym dnie i macie mało powietrza, ale myślicie, spoko, zjem sobie kolejną potrawkę, to nie jest tak. Można ją zjeść w sumie tylko na wodzie. Nie, dobra, nie, źle mówię. Nie wiem, coś tam wtedy było, że nie mogłem jej zjeść. Nie wiem, o co chodziło. Dobra, płyniemy. Płyniemy na kordy 50 na 11. Nie wiem, czy wam pokazywać tą drogę. Ja w sumie muszę coś szybko zjeść tym rekinem, bo mam mało. Od razu wrzucę sobie tą jedną potrawkę. 900 sekund. 15 minut. Muszę zjeść, bo on nie ma mięsa, tak? Więc by się przydało coś. Ale on się uśmiecha fajnie, co? To fajnie w sumie wygląda. W ogóle tym delfinem szukałem później tego megalodona. Zaatakowały mnie 3 plejozaury i z 5 rekinów. Na szczęście udało się uciec, on był w sumie szybszy. Także w sumie git. Dobra, wiecie co? Ja zapauzuję, zanim tam dopłyniemy, bo tam dopiero będzie hardcore. Słuchajcie, znalazłem ją. Ale chyba zginęła przed chwilą, ale znalazłem. Gdzieś tutaj ona była przed chwilą. Ta Argentiva moja. Czekajcie, zabiorę te... Nie mam staminy. Dobra. Przed chwilą ją widziałem, przed chwilą ją widziałem. Nawet gwiznąłem po nią. Dobra, szukam dalej. Zaraz tylko niech stamina się odnowi. Nie wiem, czy to jest możliwe.
Czekajcie, bo ja muszę zjeść coś. Nie no, widziałem ją na bank i miała rozłożone skrzydła. Dobra. Dobra, jem i dalej. I ląduję, i jedziemy. Szukamy jej. No gdzieś tutaj była. Na 100%. Dobra, wrócę do was, jak ją znajdę, ale na bank widziałem ją. Jest, zobaczcie. Ona tak jakby jest no zbagowana na maksa. Nie mogę na nią wejść. Ona żyje czy nie żyje? Może tutaj z przodu tak się uda. Dobra, wszyscy się zbagowaliśmy. No i dobra, spróbujmy. No i nie wiem, co mam zrobić, chociaż może to siodło odzyskam, nie? Dobra. Wiecie co? Ja zapauzuję, spróbuję ją uratować. Nie wiem, czy to jest możliwe. Zobaczcie, muszę ją tak lurować. Ale ona nie wyjdzie, nie ma szans. Tu jest za stromo. No nie wiem, ile mi to zajmie czasu, pewnie w chuj. Dobra, no nie wiem, próbuję dalej. No i mamy plejozaura, który pewnie zaraz zje tą Argentiwę. Oby nie. Obym ja był pierwszy, który zje. Było level widać, ale ja nie zdążyłem zauważyć. Giń, stary, giń. Ona dostaje obrażenia. 36 level miał. Na razie spotkałem... Zjadłem około 4 i wszystkie miały 35, czyli ten miał 36. Aha, jest poziom 4.0. Trudności. Czekajcie, bo jeszcze mógłbym sprawdzić, co ona ma. Nic, dobra.
Dobra, płyniemy dalej z nią. No jest kiepsko. Ona musi znaleźć taką powierzchnię, bo ona może tylko chodzić. Jak zaczyna rozkładać skrzydła, to opada na dno, więc musi to być taka powierzchnia mniej więcej płaska, żeby ona mogła wejść. Nie wiem, czy jest takie miejsce gdzieś. Ja próbuję dalej. Dobra, jest kolejny i też atakuje ją. W ogóle one się pojawiają znikąd. Ich kompletnie nie widać. Ja myślę, że ona zginie. Nie ma szans raczej. 35 level ma. Aż sprawdzę, ile ten ptak ma życia. Czy ona dostaje, czy nie? No, ma bardzo mało. A jeszcze ten rekin. Chyba misja się nie powiedzie ratunkowa. O, nieźle, słuchajcie, nieźle. Tyle na dnie wytrzymała i teraz zginie już pod koniec. Dobra, zaraz wracam, nakarmię ją i uleczę i tak dalej. Słuchajcie, żeby nie było, że jestem zwyrodnialcem. Niestety ta Argentiva musi tutaj zostać na tym dnie. No, jakkolwiek to nie zabrzmi. Póki nie naprawią tego błędu, niemożliwe jest wyciągnięcie jej. Ta ściana jest po prostu za bardzo pionowa, no i ona przez to nie przejdzie. Ja przepłynąłem naprawdę kawał drogi sam, bez niej. Znaczy z nią też w sumie, z nią też bardzo dużo przepłynąłem. No i ona tylko potrafi tak chodzić, no nie może latać w tej wodzie. Ja nie mogę na nią siodła założyć, znaczy mogę siodło założyć, nie mogę na niej latać. Ona tylko może w zasadzie chodzić, taki przykurcz. No trochę się wkurwiłem, no bo znalazłem ją i wiecie, i znowu jest, że nie mogę. No i marnuję czas, naprawdę dużo czasu, już pewnie z godzina minęła. Próbuję ją wyciągnąć i się nie da, bo jest po prostu zbyt stromo, no, a raczej zbyt pionowo, no bo ona tutaj nie przejdzie, no nie ma takiego bata, no i nie wiem co z nią. Czy ona jak tutaj zostanie, to przeżyje, czy nie? No przeżyła tyle godzin, bo ona przeżyła, słuchajcie, prawie 10 godzin tam na tym dnie. Sama. Będąc na pasyw, więc nic jej nie atakowało na pewno. Miała nawet jakieś jedzenie jeszcze, nie wiem w ogóle skąd. No i nie da się jej wyciągnąć. Nieważne jak bardzo bym chciał. Moja rada dla was. Nigdy, przenigdy nie latajcie nad otwartym morzem. Nigdy, nigdy po prostu przenigdy, bo z rzeki jeszcze jakiejś głębokiej to by się dało radę, ale tutaj nie ma opcji. Może gdzieś na mapie jest taka lekka pochyłość, żeby można było wyciągnąć, ale od mniej więcej punktu 50 do 90 nie ma takiej opcji.
O kurde, i jeszcze ja też się utopię. Skończył mi się ten Lazarus. Także Argentiva. Musimy się z nią pożegnać. Wziąłem od niej siodło, wziąłem od niej ten obsydian, co miała. Jestem nawet przy bazie w sumie, tam obok jest baza. No i tyle. I wiecie co? I skończymy ten odcinek. To będzie taki krótki odcinek dodatkowy, bonusowy. Będę za nią tęsknił, naprawdę. Będę za nią tęsknił, bo w sumie 150... Nie chce mi się już pływać, nie chce mi się już tego proszku robić. 150 movement speeda miała, więc całkiem nieźle. I się rozstajemy w tym momencie. Dajcie lajka na pocieszenie dla Argentivy. Może jutro przylecę, to tutaj ona się zamieni w Plejozaura. Może wiecie, taki jakiś magiczny czar. Tutaj jest moja baza już. Moi drodzy, dzięki za oglądanie. Misja ratunkowa jest na szczęście tutaj w środku. O dziwo. Dzięki za oglądanie, dajcie kciuk w górę, subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Komentujcie! Komentujcie, napiszcie coś miłego dla Argentivy, która niestety będzie musiała być zastąpiona jakąś nową. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia. Cześć! 10 na 11. Nie wiem, czy wam pokazywać tą drogę. Ja w sumie muszę coś szybko zjeść z tym rekinem, bo mam mało. Od razu wrzucę sobie tą jedną potrawkę. 900 sekund. 15 minut. Muszę zjeść, bo on nie ma mięsa, tak? Więc by się przydało coś. Ale on się uśmiecha fajnie, co? To fajnie w sumie wygląda. W ogóle tym delfinem szukałem później tego megalodona. Zaatakowały mnie 3 plejozaury i z 5 rekinów. Na szczęście udało się uciec, on był w sumie szybszy. Także w sumie git. Dobra, wiecie co? Ja zapauzuję, zanim tam dopłyniemy, bo tam dopiero będzie hardcore. Słuchajcie, znalazłem ją. Ale chyba zginęła przed chwilą, ale znalazłem. Gdzieś tutaj ona była przed chwilą. Ta Argentiva moja. Czekajcie, zabiorę te... Nie mam staminy. Dobra. Przed chwilą ją widziałem, przed chwilą ją widziałem. Nawet gwiznąłem po nią. Dobra, szukam dalej. Zaraz tylko niech stamina się odnowi. Nie wiem, czy to jest możliwe.
Czekajcie, bo ja muszę zjeść coś. Nie no, widziałem ją na bank i miała rozłożone skrzydła. Dobra. Dobra, jem i dalej. I ląduję, i jedziemy. Szukamy jej. No gdzieś tutaj była. Na 100%. Dobra, wrócę do was, jak ją znajdę, ale na bank widziałem ją. Jest, zobaczcie. Ona tak jakby jest no zbagowana na maksa. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale rizzer z gry ARK Survival Evolved. Dzisiaj będziemy robić to, co już raz robiłem, ale niestety były pewne komplikacje, mianowicie film niestety nagrał się dwugodzinny, niechcący zostawiłem włączony play, a to oznacza, że musiałem go wykasować, żeby nagrać inne filmy, więc zrezygnowałem z niego. Po drugie, wyprawa się nie udała, bo był patch serwera i zginąłem ja i zgubił się Megalodon, więc stwierdziłem, że jeszcze raz. Dzisiaj, moi drodzy, uderzamy w podwodne jaskinie, zbierać perły i olej dla mojej bazy, żeby zrobić więcej tych rzeczy elektronicznych, typu też lampy i te takie składniki potrzebne do zrobienia różnych takich high-tech technology przedmiotów. No jak widzicie, nie ma tutaj tej Argentiwy jednej, ale ludzie mówią, żebym jeszcze poszukał na dnie morza mniej więcej gdzieś tam, gdzie może być, bo i tak się zdarza podobno w tej grze, że może być. Bo jak mniej więcej rollback był w taki czas, kiedy ja latałem nad morze, szukałem tego megalodona, no to może gdzieś tam rzeczywiście jest ta Argentiva, wątpię, ale i tak będzie po drodze, więc uderzymy. Płyniemy dzisiaj do trzech jaskini. Zaczniemy od tej, gdzie może być Argentiva niedaleko i w której ja jeszcze nie byłem. Także zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania. Zobaczcie, ta baza fajnie wygląda. Jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to zachęcam Was do oglądania, bo trochę się namęczyłem. Tam są dwa fajne mosty, także ładnie to wygląda. Ja sobie tutaj, w sumie nie wiem, po co idę tym mamutem. Na sobie mam tylko podstawowe rzeczy, czyli chitynowa zbroja, GPS, który jest mi niezbędny do tego, żeby znaleźć jaskinię, i dwa najgorsze kilofy, bo straciłem przez ten odcinek, który się nie udał, kilof, który miał 154 damage'a i to jest naprawdę ogromny cios w wydobywanie metalu i innych rzeczy. Kolejna sprawa jest delfin. Delfin posłużył mi do szukania. Dobra, jest kolejny i też atakuje ją.
W ogóle one się pojawiają znikąd, ich kompletnie nie widać. Ja myślę, że ona zginie, nie ma szans raczej. 35 level ma. Aż sprawdzę, ile ten ptak ma życia. Czy ona dostaje, czy nie? No, ma bardzo mało. A jeszcze ten rekin. Chyba misja się nie powiedzie ratunkowa. O, nieźle, słuchajcie, nieźle. Tyle na dnie wytrzymała i teraz zginie już pod koniec. Dobra, zaraz wracam, nakarmię ją i uleczę i tak dalej. Słuchajcie, żeby nie było, że jestem zwyrodnialcem. Niestety ta Argentiva musi tutaj zostać na tym dnie. No, jakkolwiek to nie zabrzmi. Póki nie naprawią tego błędu, niemożliwe jest wyciągnięcie jej. Ta ściana jest po prostu za bardzo pionowa, no i ona przez to nie przejdzie. Ja przepłynąłem naprawdę kawał drogi sam, bez niej. Znaczy z nią też w sumie, z nią też bardzo dużo przepłynąłem. No i ona tylko potrafi tak chodzić, no nie może latać w tej wodzie. Ja nie mogę na nią siodła założyć. Znaczy mogę siodło założyć, nie mogę na niej latać. Ona tylko może w zasadzie chodzić, taki przykurcz. No trochę się wkurwiłem, no bo znalazłem ją i wiecie, i znowu jest, że nie mogę. No i marnuję czas, naprawdę dużo czasu, już pewnie z godzina minęła. Próbuję ją wyciągnąć i się nie da, bo jest po prostu zbyt stromo, no, a raczej zbyt pionowo, no bo ona tutaj nie przejdzie, no nie ma takiego bata, no i nie wiem co z nią. Czy ona jak tutaj zostanie, to przeżyje, czy nie? No przeżyła tyle godzin, bo ona przeżyła, słuchajcie, prawie 10 godzin tam na tym dnie. Sama. Będąc na pasyw, więc nic jej nie atakowało na pewno. Miała nawet jakieś jedzenie jeszcze, nie wiem w ogóle skąd. Megalodona, mogę wam w sumie go pokazać, jemu chyba tylko... A on głodny jest w ogóle. Dobra, ty masz pewnie dużo jedzenia, co? Dziaduchu, to się podziel. Nie wiem, czy trzeba mu dawać jedzenie? No, chyba trzeba, bo on głodny. Dobra, movement speeda mu dam. Tam trochę leveli dostał. Tutaj pewnie jak otworzę bramy, tutaj temu też dam speeda, bo on już tutaj jest silny. W ogóle w tym odcinku udało mi się zabić dwa plejozaury jednocześnie, więc szkoda, szkoda, że on przepadł, szkoda, że to tak się potoczyło. No ale trudno. Dobra, pokażę wam tylko na szybko tego delfina. Ja nawet tego, znaczy to też nakręciłem tego delfina, ale ja go oswoiłem kibelsem. Trwało to 5 minut, 21 level miał, dostał plus 10 i złożyłem na to 5 tych jajek. On jest całkiem szybki w sumie.
Więc jest całkiem okej, ja już się duszę. Ja już się tutaj duszę, więc zostawiam delfinka w spokoju. My bierzemy Magellana ze sobą. On już ma wysoki level, chłopaczyna. Dobra, muszę zamknąć tą bramę i mam nadzieję, że otworzy się tym razem do zewnątrz. Tak jest, dobra, udało się. Dobra. Moja rada dla was. Jak jesteście pod wodą i macie na sobie użyty ten przepis, który tutaj mam pod szóstką. O, zobaczcie, tutaj coś... Nie, myślałem, że tu ściany nie ma. Ogólnie ściany są poniszczone, bo te rekiny atakują go. Tak, pamiętajcie, jak będziecie na samym dnie i macie mało powietrza, ale myślicie, spoko, zjem sobie kolejną potrawkę, to nie jest tak. Można ją zjeść w sumie tylko na wodzie. Nie, dobra, nie, źle mówię. Nie wiem, coś tam wtedy było, że nie mogłem jej zjeść. Nie wiem, o co chodziło. Dobra, płyniemy. Płyniemy na kordy 50. 5. Nie mogę na nią wejść. Ona żyje czy nie żyje? Może tutaj z przodu tak się uda. Dobra, wszyscy się zbagowaliśmy. No i dobra, spróbujmy. No i nie wiem, co mam zrobić. Chociaż może to siodło odzyskam, nie? Dobra. Wiecie co? Ja zapauzuję, spróbuję ją uratować. Nie wiem, czy to jest możliwe. Zobaczcie, muszę ją tak lurować. Ale ona nie wyjdzie, nie ma szans. Tu jest za stromo. No nie wiem, ile mi to zajmie czasu, pewnie w chuj. Dobra, no nie wiem, próbuję dalej. No i mamy plejozaura, który pewnie zaraz zje tą Argentiwę. Oby nie. Obym ja był pierwszy, który zje. Było level widać, ale ja nie zdążyłem zauważyć.
Giń, stary, giń. Ona dostaje obrażenia. 36 level miał. Na razie spotkałem... Zjadłem około 4 i wszystkie miały 35, czyli ten miał 36. Aha, jest poziom 4.0. Trudności. Czekajcie, bo jeszcze mógłbym sprawdzić, co ona ma. Nic, dobra. Dobra, płyniemy dalej z nią. No, jest kiepsko. Ona musi znaleźć taką powierzchnię, bo ona może tylko chodzić. Jak zaczyna rozkładać skrzydła, to opada na dno, więc musi to być taka powierzchnia mniej więcej płaska, żeby ona mogła wejść. Nie wiem, czy jest takie miejsce gdzieś. Ja próbuję dalej.